Dzisiaj zainstalujemy takie kamery i będziemy podglądać nowe brainroty. I w moim domku mam ich pełno. I zobacz, na początku będziemy mieli kir kir kar kur kur.
Kir kur kar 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 kur kur kur.
I chwilę, jestem w twoim domku i widzę go tutaj pod łóżkiem.
No nie, czemu on tak się patrzy? Mnie to nie obchodzi, idę do niego!
O nie, nie możesz tam iść sam, bo on jest naprawdę zły. I zobacz, twój domek cały jest zielony i chyba nie chcesz tam wchodzić teraz dalej.
A właśnie, że chcę, ty głupi krześle, chodź tu, ale chwila, nie ma go pod łóżkiem!
E. No tak, bo on jest gdzieś indziej i chwilę. A, ja go widzę tutaj w szafie, ty głupi kir kir karkur, dawaj, musimy go pokonać!
Nie, co on robi? Teraz wpadł pod łóżko, ale to już jest po tobie, bo cię rozwaliłem!
Pod... Ten brainrot był naprawdę dziwny, ale teraz mamy tung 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 sahur. Ale chwilę, on chyba nie żyje.
Co mu się stało? Przecież on był taki normalny!
Dobra, ja chcę to zobaczyć. I jestem chyba na jakimś cmentarzu, gdzie te tung tung sahury nie żyją. I tutaj nawet pisze zakaz tung tung sahuru.
Czekaj, ale chyba słyszę, że coś się zbliża! Nie, co to jest za brainrot?
Ty, chyba to jest ktoś nowy.
T T T T T T T T T Sahur.
I to jest chyba silniejsza wersja Tung Tung Sahura i on chyba ich pokonuje.
Bardzo ich nie lubi, rozwalił ich klatkę! O, o, on chyba rozwalił te wszystkie tuk-tuk sahury, bo podchodzi do ich grobu!
No tak, tylko chwileczkę, on dziwnie się zachowuje i podchodzi do kamery i a, on ją rozwala! Nigdy nie sądziłem, że będzie jakaś silniejsza wersja Tung Tung Sahura i zobacz, jak on tutaj chodzi!
Nie podoba mi się to, może go pokonamy takim ogniem, bierz go i rozwalamy!
Tak jest, pokonaliśmy go, ale teraz będzie coś kolejnego, to jest Esoxycola!
Lah, esok sekolah. Cepat banget anjir.
I to jest taki straszny budynek, ale jestem ciekawy, gdzie on będzie. Zamknę drzwiczki i uwaga, jestem przed moim sklepikiem Luczek Shop. Ale chwilę, o, o, ja tam widzę Esoxycolaka!
I czekaj, chyba mu się podoba ten twój sklepik, on się tak patrzy i zaraz on go chyba teraz... A, zabiera!
Czekaj chwileczkę, nie, mój plecaczek z Luczek Shop i w ogóle moje kubeczki, poduszki, on teraz za nim idzie gdzieś!
Nie, ale zostawia jakieś ślady!
O. Tak, to jest dobry znak, bo będę mógł znaleźć ten mój sklepik. Ale chwilę, te ślady prowadzą do wielkiego domku El Saxigolak.
Jakim cudem on jest taki duży?
Ja muszę go odzyskać, więc dawaj, wchodzimy na ten jego język. I coś mi się wydaje, że on tutaj gdzieś musi być i chwilę, ja go tutaj widzę.
Ty, on chyba sprzedaje twoje rzeczy ze sklepu, ja nie wierzę! Ej, co ty robisz, Esoxycola?
He. No właśnie, ty głupi brainrocie. Ja chcę po prostu mój sklepik. I chwileczkę, o, czy on w ogóle gada i... A, on się zdenerwował!
Nie, nie bij go, on chciał tylko sprzedawać twoje rzeczy!
Mm. Sorry, Pimpek, ale ja nie chcę, bo on mi go ukradł, a my go musieliśmy odstawić w nasze miejsce. Wiesz co, teraz mamy kolejnego brainrota, czyli hotspot.
Pot Hospot.
I widzę go, Pimpek, on sobie tutaj chodzi i chwilę, tutaj jest pełno telefonów, bo on chce zdobyć Wi-Fi i chwilę, to jest chyba przy twoim domku.
Czekaj, czemu on się na niego patrzy i chwila, zaczyna czymś rzucać!
Ej, tak, tylko nie wiem, co to jest, to jest chyba prąd elektryczny.
I zaczyna nawalać ten domek cały czas. O, o, nie podoba mi się to. A, czemu tego jest tak dużo?
O nie, chwilę, on go podpalił
Tylko nie to, nie pozwolę mu na to, muszę wejść do domku!
Tylko chwilę, tutaj jest dużo elektryczności i ten hotspot chyba się z ciebie śmieje.
O, nie pozwolę mu na to, w takim razie podbuduję się tutaj i teraz na pewno do niego przejdziemy.
No tak, tylko uważaj, bo jak wpadniesz, to będzie z tobą lipa.
Ej, chwila, co się dzieje? O nie, zablokowałem się!
A!
Co to ma być?
Nie, Pimpek, ty nie możesz tutaj chodzić, bo ty zaraz normalnie dedniesz.
O, ja nie wiedziałem, że to jest pod takim napięciem!
Dawaj szybko, Pimpek, wyłaź stąd, bo nie będzie zaraz czasu i nie. Ale zobacz, akurat ten prąd zniknął, a ten hotspot chyba sobie wychodzi i Pimpek ma wolny domek. I teraz mamy kolejnego brainrota, czyli Parak Mat Mat Mat.
Pak Rahmat mama mat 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 mamat tung.
I chwilę, jesteśmy teraz, ej, w naszym pokoju, ty, ja nas tutaj widzę z góry.
Tak, tylko gdzie jest ten brainrot? Zaraz ty odpaliłeś na pewno dobrą kamerę?
Eee. No tak, patrzę się akurat na niego, tylko chwilę, musimy się rozejrzeć, może on gdzieś... A, tutaj będzie, koło tych ołówków chyba go widzę.
Ej, zaraz, czy mi się wydaje?
<gasps>
Tak, tutaj jest jakiś ołówek, ale on ma takie wielkie stopy. Chwila, to na pewno jest on!
Czekaj chwilę, wyjdę i muszę go zobaczyć i a, faktycznie on tutaj jest przy moim piórniczku z Luczek Chopelin go maluje.
Pak Rahmat Mama Mat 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 Mamat Tu.
On go chyba bardzo nie lubi, ale ja też się go boję.
<gasps>
I czekaj, on się teraz powiększył na mega piórnik i chce wszystko
Pak Rahmat Mama Mat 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 Mamat Tu.
No tak, Pimpek, dawaj, chodź mi tutaj
pokolorować!
Pak Rahmat Mama Mat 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 Mamat Tu.
pomóż i nie, on mi cały domek rysuje i cały czas ma ten głupi dźwięk, widzowie, ten ołówek jest najgorszym brainrotem.
Pak Rahmat Mama Mat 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 Mamat.
Ale chyba mu się to nie spodobało!
Tak, i wywalaj stąd, bo inaczej cię pokonamy, ale normalnie zrobił rozróbę. Musimy bardziej uważać na te brainroty i je pokonywać, ale dobra, Pimpek, teraz mamy kolejnego i chwilę, ty, ja chcę zobaczyć jego dźwięk.
Budi di di dun budi andun dan dun din.
I w sumie to nigdy nie słyszałem o takim brainrocie, ale chyba on jest taki bardzo silny. Dobra, i jesteśmy przy tym Budidi Dun i chwilę, tutaj pisze jabłka są najlepsze. Tak, bo ten Budidi Dun to jest takie jabłko.
I chwila, jak on wygląda? A, to jest jak u Didi Dun, tylko taki też mega umięśniony jako niebieskie jabłuszko i zaraz tutaj są u Didi Duny!
E... <gasps> Tak, tutaj pisze Udindi Dun jest słaby, on chyba nie lubi tych brainrotów, ej, one są takie biedne.
Udin din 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 dun, madin din din dun.
Ale zaraz, czy on przypadkiem nie zauważył tej twojej kamery? On się na nas patrzy i chyba gdzieś ucieka!
Tak, bo tam są chyba nasze domki, o o. Musimy jej się jakoś zabezpieczyć, tylko chwilę, o nie, on już tutaj przyszedł.
I czekaj, on cię chyba naprawdę nie lubi, bo próbuje cię atakować!
Ała, ała. Tak jest, ale czekajcie, ja mam w ekwipunku takie jabłuszka. A on je chyba kocha, tylko są innego koloru. Trzymaj, ty głupi Udin Din Dunie, ty jesteś podobny do Udin Din Duna, ale zobacz, mam dla ciebie takie czarne jabłuszka.
I chwila, chyba mu się to podoba. Tak, on je zaczyna zbierać, a nawet je teraz zjada!
Tak, i one są tak naprawdę zatrute, więc on, o, powinien dednąć i bardzo dobrze. Ale teraz będziemy mieli kolejnego brainrota i to jest jakiś nowy, on się nazywa Calzoncini Kakadini.
No! Calzoncini, cacadini, no!
I to jest chyba jakaś pielucha. O, o, wiesz co, Pimpek, to może być śmierdząca sprawa, ale dobra, musimy go oglądnąć, bo on pewnie jest w jakiejś pralni. I tak, zobacz, tu jest pełno pralek.
Fuj, ale czemu to jest tyle kupy?
Uuu.
Ale to musi śmierdzieć!
Tak, ale chwilę, ja go tam widzę, Pimpek, i zobacz, on teraz zaczyna się ruszać.
Gdzieś! Tak, i czekaj, co mi się wydaje? A, z tych pralek wypada jakieś kupy!
Tak, bo tutaj leci taka zatruta woda i chwileczkę, on chyba gdzieś się kieruje, a tutaj, o nie, są nasze domki! Więc szybko wychodzę i muszę tutaj iść, bo on chyba, o nie, zaczyna pierdzieć i tyle kupy tutaj dawać.
On chce nam zasmrodzić nasze domki! Ej, mój domek już jest cały w kupie!
<laughs> I bardzo dobrze, ty lepiej do mnie nie podchodź, wiecie co widzowie, ja tutaj zbuduję, o, taką zasłonę z wody, wtedy on będzie się bać, bo on będzie bał się umyć.
A czekaj, co on przypadkiem przez to nie przejdzie? Nie, on nie lubi tego dotykać, wylewa wszędzie wodę, tylko nie koło ciebie!
Uuu. No tak, ale wiesz co, ja pom, ja rzucę to wszystko w niego i zobacz, on teraz zaczyna iść dalej. I skoro poszedł, to założę taką maskę i uh, <laughs> ja chyba usunę tą kupę. A teraz będziemy mieli coś kolejnego, czyli takie słońce A P P P.
P P P P P P P P P.
I w sumie jego nazwa jest bardzo śmieszna, ale to jest niebezpieczny brainrot Pimpek, ale spokojnie, może go podglądniemy, co?
On ma takie wielkie stopy, na pewno może nam zrobić krzywdę!
<laughs> No tak, ale dobra, ja go oglądam! I zobacz, jesteśmy w jakimś lesie, który się pali i ten A P P P jest tutaj w ogniu!
Widzę go i czemu tego ognia jest tak dużo?
O!
On jest taki kolorowy i on nawet go stawia!
No tak, bo on go lubi i chwileczkę, on gdzieś chyba wychodzi i się kieruje, a w jakąś stronę i czekaj, on idzie, a prosto do nas, tak mi się wydaje, a on już jest blisko!
I podpala wszystko, musisz go jakoś zatrzymać!
O! Tak jest, tylko nie podchodź do mojego sklepiku, bo każdy, kto ma takie rzeczy, jest najlepszy i nie możesz ich spalić, bo widzowie nie będą mogli brać rzeczy z Luczek Shop, lulu, Luczek Shop i czekaj, Pimpek prawie to podpali!
I jego to nie obchodzi, on podpala nawet twój sklepik!
Ała, ała. <laughs> Tak, i to ma różne kolory. Dobra, wiesz co, ja mam takie jedno T N T, które jeżeli on je podpali przez przypadek, to ono powinno wybuchnąć i tak, zobacz, ono się odpaliło!
I czekaj, co się teraz stanie? O, wszystko zalało, a on zginął!
Wow! Tak, i bardzo dobrze! A teraz będziemy mieli kolejnego brainrota, czyli taki czarny autobus.
Rang ring reng bus ireng adalah sebuah
I zobacz, jesteśmy tutaj przy jakiejś drodze i tutaj są jakieś znaki, a ten autobus sobie jeździ!
Czekaj, on nawet, o, teraz przywalił w ten domek i to się wszystko wybucha.
O!
A nawet teraz leci do tej wioski i dalej rozwala więcej rzeczy!
Ej, tak, ale chwileczkę, on chyba zbliża się gdzieś do naszych domków, bo tam w oddali je widzę i chciałbym jakoś go zatrzymać, bo on zaraz tutaj będzie. Ty masz może pomysł?
Nie mam pojęcia, on tak się rozpędza i czekaj, czy on teraz właśnie, a, rozwala mój domek!
O, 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 o. Bo! Nie, to by nic nie zostało z twojej chatki. Chwileczkę, ty głupi autobusie, on chyba po prostu jedzie sobie gdzieś dalej. I troszkę ci współczuję, że teraz będziesz musiał to sobie odbudować, ale damy radę. I dawaj, Pimpek, teraz idziemy do kolejnego. I teraz jest, ej, Allegrini Lapatini. I to jest taka śmieszna łopata. Myślisz, że co ona może teraz robić w Minecrafcie?
Nie wiem, pewnie kopać dużo diaksów, sprawdźmy jej kamerę!
Tak jest! I chwileczkę, jesteśmy teraz, ej, faktycznie w jakiejś dziurze i widzę ją tutaj na dole.
Wow, patrz jaka ta łopata wykopała Ogromną dziurę i to własnymi rękoma, bo ona kopie po jednym bloku!
O. O. No tak, tylko wiesz co, ona chyba jest bardzo smutna, ale pewnie chce znaleźć diamenty. Dobra, ona chyba nie jest aż taka zła. A już myślałem, że będzie chciała nas pokonać, ale teraz mamy cikleterę, bicikleterę.
Cicletera, bicicletera.
I czy ty w ogóle lubisz tego brainrota?
On sobie jeździ na rowerku i jest cały czerwony, uwielbiam go!
No tak, tylko on jest troszeczkę przerażający i chwilę stała się noc. O, o, dobra, ja chcę zobaczyć, co ten rowerek robi. Tego co widzę, ty, o, jego kamera się pojawiła przed moim domkiem i sklepem. Zobacz, on sobie normalnie stoi i się nie rusza.
Wow, ale super! Ej, muszę do niego podejść! Tak, ty masz cukierki, ale fajnie!
Czekaj, Pimpek, no nie no, mieliśmy tam razem pójść, ale poczekaj, przecież on tak strasznie wygląda i ja jestem na kamerach, więc ci nie pomogę jak coś.
Nie no, spoko, ja chcę zjeść tego cukierka! O, on mi go chyba daje. Mmm, dawaj mi go! Miam, miam, miam. E, chwila, coś mi się dzieje.
O, musimy być następnym razem wspólnie, bo te brainroty są serio mega mocne, ale dobra, teraz mamy picione makina i kamera pojawiła się znowu koło naszego domku, ale tutaj są, ej, strachy na wróble i czekaj, Pimpek, ja widzę tego picione makina, który jest w pułapce.
O! Nie, co mu się stało? Chyba ktoś go zablokował. Ej, on jest koło naszego domku!
Ej, tak, w sumie jak odwrócę się, to widzę cię, czekaj chwilę. Wyłączę tą kamerę i dawaj, musimy do niego podejść. Ja nie widziałem i nie słyszałem w ogóle, żeby on wpadał w tą pułapkę.
Ja też nie, biedaczek, co mu się stało? Chyba musimy usunąć te pułapki, bo te wszystkie gołębie liczą na to.
No tak, i wtedy na pewno te gołębie będą nam pomagać. Jesteś teraz wolny i możesz odlecieć.
Tak, ale on super leci!
A my teraz mamy kolejnego, ostatniego brainrota i to jest Linguale Criminale.
Linguale, criminale, pon...
I to jest chyba jakiś malutki złodziej, za chwilę będą reszta, ale wiesz co, Pimpek, ja chcę zobaczyć, gdzie on jest. I z tego, co mi się wydaje, to on jest w jakiejś wiosce i chyba okrada wieśniaków.
Tak, bo to jest złodziej! Nie, on tutaj wszedł! I chwila, wyciągnął z tego mnóstwo diaksów! Wow, ile on tego ma!
No tak, bo to jest brainrot złodziej. Ale ja nie chcę podglądać takiego złego brainrota, ja chcę zobaczyć coś innego. I chwileczkę, o, teraz mamy Centraluci Nuclearuci.
Centralucci nuclearucci. Energia.
I to jest taki reaktor jądrowy i on ma dużo dymu. Dobra, wiesz co, Pimpek, chce go sprawdzić, więc uwaga, chwileczkę, jesteśmy tutaj w jakimś miejscu, gdzie, o nie, on tutaj czadzi, bo to jest taki nuklearuci.
Tak, to jest reaktor nuklearny i on zaraz wybuchnie!
<coughs>
Fuj, to jest tak śmierdząco, lepiej go nie oglądajmy!
Tak, ale chwilę, czy gdzieś tutaj są nasze domki? Chyba nie, czyli bardzo dobrze, bo on do nas nie przyjdzie. I w sumie dobrze, że mamy te kamery, bo inaczej byśmy nawet go nie wiedzieli. I teraz mamy, o, ti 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 sahur.
T T T T T T T T T Sahur.
I to jest taka straszna cegła, tylko ty, jestem ciekawy, co on robi.
Nie wiem, jest taką cegiełką, może gdzieś go tutaj znajdziemy!
Tak, dobra, ale ja odpalam to. I czekaj, jesteśmy przed twoim domkiem i znowu coś się tutaj zmieniło, bo ty masz cały ceglany domek.
Kto to był? No nie wierzę. I chwila, czy mi się wydaje? Jest też jakaś ściana długa z cegieł i chwila, jakaś cegła stąd wychodzi!
Tak, to jest ten ti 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 sahur i zobacz, on robi trzęsienie ziemi.
Nie, on chce rozwalić mój cały domek i zaraz pójdzie na twój.
O! Nie, ja muszę jakoś go powstrzymać, bo on zaraz zniszczy mi coś i tam może będę strzelać go łukiem.
To chyba nic nie daje, patrz, on robi trzęsienie ziemi i teraz podchodzi do twojego sklepiku.
O! O!
O, on chce go zmiażdżyć!
Bum! Nie, chwileczkę, mój sklepik, on jest taki biedny, zobaczcie na koszulkę i nawet mój plecak i jeszcze podusia. O, o, on chyba teraz skacze nade mną, Pimpek.
I teraz chce ciebie rozwalić!
O, o nie.